Punktem wyjścia do dzisiejszego filmu dotyczącego hipokryzji polityków jest sytuacja, która spotkała polityka, młodego polityka Prawa i Sprawiedliwości Jana Kanthaka. Po serii wypowiedzi Jana Kanthaka atakujących osoby odmiennej orientacji seksualnej, osoby ze środowiska L G B T, po szeregu pomówień i bardzo brzydkich tekstów, które w wielu krajach zostałyby uznane za mowę nienawiści, tak sądzę. Jeden ze znanych krakowskich działaczy lewicy napisał na Twitterze pod swoim imieniem i nazwiskiem, że lata temu w nieistniejącym już przyjaznym gejom klubie Jan Kanthak proponował mu seks oralny. Nie wiadomo, jaki finał będzie miała ta sprawa, ponieważ Jan Kanthak niestety nie pozwał tego człowieka w procesie cywilnym, co dałoby możliwość stawienia się obu stronom do sądu i wyjaśnienia swoich racji, i byłby to bardzo ciekawy proces. Nie odniósł się również do słów tego działacza na konferencji prasowej, nie wydał oświadczenia, nie odniósł się do nich w mediach społecznościowych, nie powiedział tak, zrobiłem to, jestem gejem, albo nie, to jest obrzydliwe pomówienie, nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Niestety Jan Kanthak wybrał trzecią drogę, drogę najgorszą, czyli złożył na tego działacza doniesienie do prokuratury. To jest droga najgorsza, ponieważ prokuratura w Polsce nie jest niezależna, podlega bezpośrednio ministrowi sprawiedliwości, czyli także bezpośredniemu przełożonemu Jana Kanthaka w tej chwili. Minister sprawiedliwości jest także aktywnym politykiem Prawa i Sprawiedliwości, a jego poglądy są powszechnie znane. Dlatego wiadomo, że prokuratura, która będzie rozpatrywać skargę Jana Kanthaka, nie jest niezależna, tylko jest zależna od Jana Kanthaka i jego szefa. To jest bardzo niezdrowa sytuacja, ponieważ nikt nie powinien być sędzią we własnej sprawie. Złe jest także to w tym doniesieniu, że Jan Kanthak złożył doniesienie z artykułu dwieście dwanaście kodeksu karnego. Owego niechlubnego artykułu dwieście dwanaście, który przewiduje karanie więzieniem za słowo. To jest przepis jeszcze z P R L u, który miał służyć uciszaniu ludzi mówiących niewygodne rzeczy o władzy. I to jest bardzo niedobry symbol, że młody polityk Prawa i Sprawiedliwości, który czuje się pomówiony, korzysta z artykułu dwieście dwanaście, którego zniesienie notabene obiecywała chyba każda ekipa polityczna. Nie pamiętam, czy PiS, ale prawie każda przed PiSem i który nigdy nie został zniesiony, bo jest takim swoistym batem, który mają politycy na obywateli.
Niezależnie od tego, czy to jest historia prawdziwa, czy nie. Czy Jan Kanthak jest, Kanthak jest gejem, który chcąc ukryć swoją orientację, atakuje środowiska L G B T i poniża ludzi, chcąc się uwiarygodnić w oczach społeczeństwa, a może i we własnych oczach. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy też jest to kompletna nieprawda i znany krakowski działacz lewicy dostał pomroczności jasnej i postanowił narazić się na odpowiedzialność karną, o której wiedział, bo można było łatwo przewidzieć, jak zachowa się Jan Kanthak i że będą nieprzyjemności, i pod nazwiskiem ogłosić, że Kanthak domagał się od niego seksu oralnego. Ta sprawa jest warta rozpatrzenia właśnie pod kątem hipokryzji w polityce. Już po wpisie działa, działacza lewicowego z Krakowa na temat Jana Kanthaka, jeszcze przed reakcją Jana Kanthaka, rozpetra-, rozpętała się na Twitterze i w mediach społecznościowych prawdziwa burza. Burza, która, co ciekawe, oscylowała właśnie wokół takiego tematu, czy wolno mówić o tym, gdyby to się okazało prawdą, że jakiś prawicowy polityk, w tym wypadku ten, ale mogłoby chodzić o każdego, jest gejem. Czy to nie jest prywatna sprawa tego polityka? I podniosło się wiele głosów, nawet ze strony oponentów politycznych ostrych Jana Kanthaka. Katarzyna Lubnauer popełniła też taki wpis na Twitterze. Życie prywatne polityków mnie nie interesuje, ergo dajmy sobie spokój, nie komentujmy. Nieważne, że politycy PiS agresywnie wchodzą z butami w życie innych ludzi, komentują je, mówią, co wypada, co nie wypada, jak inni powinni żyć, oczywiście według ich światopoglądu. Zostawmy ich w spokoju. Otóż ja chciałam jasno powiedzieć, że się z tym nie zgadzam. Nie należy takich hipokrytów, bo byłby to wypadek hipokryzji, zostawiać w spokoju. Zresztą jest to wypadek hipokryzji, nawet jeśli Jan Kanthak nie jest gejem. Ponieważ gdyby nie był hipokrytą, to nie składałby doniesienia do prokuratury nadzorowanej przez swojego kolegę, tylko wytoczyłby uczciwy proces cywilny. Od tego są procesy cywilne. Więc tak czy owak, e, mówienie, że inni ludzie są gorsi, pomawianie ich, poniżanie ich, e, wyzywanie ich, a potem niechęć do stawienia się w sądzie, żeby udowodnić swoje racje, bo działa, działacz lewicy z Krakowa, celowo nie wymieniam jego nazwiska, imienia, bo nie o to chodzi w tej sprawie, tylko o, o hipokryzję polityka PiS. E, Ten działacz lewicy powiedział, że zamieścił tego tweeta o Janu Kanthaku, ponieważ właśnie ma dość hipokryzji tego polityka i innych polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy sami mają w swoich szeregach wielu gejów, a krytykują gejów, odsądzając ich od czci i wiary. Przypadek Jana Kanthaka albo każdy inny przypadek, który kiedykolwiek pojawił się w przestrzeni publicznej, przypadek tego typu, czyli prawicowy polityk, który głosi określone wartości, a okazuje się gejem, powinien być ujawniany i piętnowany. I nie ma to nic wspólnego z atakiem na życie prywatnego polityka. Dlaczego? Już wyjaśniam. Prawicowi politycy nie dostają głosów za darmo. Wchodzą do Sejmu i do Senatu, pełnią zaszczytne bardzo często i wiążące się nie tylko z pieniędzmi, ale z dużymi przywilejami funkcje państwowe, nie przez przypadek. Dostają taką możliwość, ponieważ umożliwiają im to ludzie, którzy na nich głosują. A ci ludzie głosują na nich dlatego, że święcie wierzą, że prawicowi politycy wyznają aktywnie wartości, które głoszą, jak rodzina, jak bogobojność, jak przywiązanie do religii i do tradycji. Ich wyborcy wierzą, że ci politycy prawicowi żyją zgodnie z tym, co głoszą. Uważają swoich polityków za, no właśnie, swoich reprezentantów. Uważają, że ci ich wybierani przez nich politycy są nośnikami, symbolami pewnych bardzo drogich im wartości. Polscy katolicy głosują na Jana Kanthaka między innymi, bo wierzą, że ten polityk w przeciwieństwie do innych polityków jest człowiekiem o orientacji heteroseksualnej, a taką oni, ci wyborcy, uważają za normalną. Jest człowiekiem, który hołduje wa- wartościom rodzinnym i tradycji. Jest człowiekiem bogobojnym, który nigdy nie sprzeniewierzyłby się podstawowym wartościom, nakazom zapisanym w wyznaniu katolickim. Jeśli to i dzięki temu Jan Kanthak ma pracę. I dzięki temu każdy polityk prawicowy ma pracę. Dzięki temu dostaje pensję, dzięki temu ma wygodne, dobre życie, dzięki temu ma także władzę, bo polityka to specyficzna praca, która zapewnia nie tylko zajęcie i dochód, ale także władzę i spory wpływ na rzeczywistość. I jeżeli Jan Kanthak kłamie, albo kłamie jakikolwiek inny prawicowy polityk, jeżeli niesie na sztandarach hasła rodzinne i religijne, Jeżeli mówi, że jest heteroseksualny, a nawet więcej, na niechęci do osób nieheteroseksualnych zbija swój kapitał polityczny, który następnie monetyzuje, i to wszystko to jest kłamstwo i nieprawda, to ta hipokryzja powinna być wyciągnięta na światło dzienne i napiętnowana. Głośno, wyraźnie i jasno. Nie z zemsty, nie z powodu mściwości. Nie dlatego, że się ktoś niezdrowo interesuje życiem prywatnym tego polityka, ale dlatego, że tego polityka nie powinno być w polityce, ponieważ on kłamie. Okłamuje nie tyle swoich przeciwników, którzy mu wyciągają jego hipokryzję, co robi rzecz gorszą, okłamuje wyborców, którzy mu zaufali. Gdyby powiedział prawdę, nigdy by nie dostał swojej pracy. Nikt by na niego nie głosował. Nie miałby teraz pensji, kasy i władzy. Dlatego, abstrahując od poglądów politycznych i abstrahując od życia seksualnego, taka hipokryzja, której najbardziej wymownym przypadkiem jest życie seksualne, na którym się buduje swój sukces polityczny, który potem okazuje się fałszywy, powinna być bardzo mocno i wyraźnie i głośno piętnowana. Także po to, żeby dać odstraszający przykład, żeby zniechęcić innych do kłamstwa, do okłamywania wyborców i żerowania na ich wierze. Także dlatego, że okłamywanie wyborców, które potem zostaje ujawnione, za każdym razem nadszarpuje zaufanie wyborców do instytucji partii politycznych, do instytucji państwa i tak naprawdę na dłuższą metę niszczy jakość życia publicznego i życia politycznego. Nie możemy mówić, że każdy polityk kłamie. Może i kłamie, ale są granice nawet kłamstwa. Każdy taki przypadek hipokryzji jest czymś najgorszym. Nie można sobie wyobrazić niczego gorszego, zwłaszcza że w przypadku formacji Jana Kanthaka, czyli Prawa i Sprawiedliwości, ta nagonka na osoby L G B T łączy się z poniżaniem, odczłowieczaniem, szczuciem obrzydliwym na ludzi, po którym ludzie popełniają samobójstwa, młodzi ludzie, po którym ludziom odechciewa się żyć, po którym ludzie popadają w depresję. Jeżeli polityk, który sprawia to wszystko i nie szanuje innych, sam jest gejem, to opinia publiczna powinna to wiedzieć. Dlatego nie mówmy i nie piszmy, nie interesuję się życiem prywatnym polityków. Interesujmy się życiem prywatnym polityków, ale uwaga, tylko w tym przypadku, kiedy to życie prywatne jest powodem, dla którego znaleźli się oni w polityce i dostali pracę. Więc jeśli skłamali, to wyborca musi o tym wiedzieć. Życzę Państwu miłego dnia i do następnego razu.